Hejka, witam na moim kanale, a dzisiaj powiadamy sobie o Julii Sanczenko. Ponieważ dostała bardzo dużo hejtów, że się zmieniła. To Julka rok temu, a teraz Julka z tego roku. Dużo osób zarzuciło się Julce, że zaczęła się mocniej malować, dłuższe włosy, kolor zmieniła, kolczyk. Tylko że Julka chce zmienić swój styl, to nie możemy jej tego zabronić. To jest jej życie i jej decyzje. Też dużo osób jej zarzucało, że odeszła ze swojego starego kontentu, ale sami posłuchajcie.
Stuprocentową prawdą jest to, że odeszłam troszkę od swojego starego kontentu, ale moi drodzy, to nie jest etap zamknięty, to nie oznacza, że ja nigdy nie mogę do tego powrócić. Pierwsze
Jak słyszeliście sami, Julka wie, że odeszła ze starego kontentu i to nie jest etap zamknięty. Teraz posłuchajcie Julki, jak odpowiada na hejt z wyglądem.
Za zmiany wizualne najmocniej mi się dostało. Słuchajcie, moi drodzy, ja jestem młodą dziewczyną, która szuka swojego wyglądowego ja. Akceptuję siebie. Ja siebie akceptuję naprawdę. Ale nie zmienia to faktu, że mogę chcieć poeksperymentować na przykład z kolorem włosów, z długością włosów. Długie włosy to zawsze było moje marzenie, tylko ja nie umiałam hodować, bo ja zawsze, kurczę, je po prostu ścinałam. A kiedy naszła taka możliwość, że po prostu mogę to zrobić, to uznałam, kurczę, no czemu nie spróbować? Jestem młoda, raz się żyje, zobaczmy. Cały czas powtarzałam wam, że wygląd zewnętrzny nie odzwierciedla waszego wyglądu wewnętrznego. W sensie, no właśnie, jak się zmieniliście wizualnie, to nie znaczy, że się zmieniliście od razu z charakteru. Cały czas wam to powtarzałam. Teraz mi się za to dostaje, że po prostu szukam siebie. Nie rozumiem komentarzy, że należy mi się ten cały hejt za wygląd, bo to pokazuje, że siebie nie akceptuję. Nie, totalnie tego nie pokazuję. To, że jestem personą internetową, która nagrywa również treści body positive, jakieś właśnie o samoakceptacji, nie oznacza tego, że ja nie mogę w ogóle kiwnąć paluszkiem przy swoim wyglądzie. Ja też jestem tylko człowiekiem, moi drodzy. Po prostu szukam to, w czym czuję się najlepiej. Jeśli ktoś automatycznie przestał mnie lubić za to, że mam długie, ciemniejsze włosy, to uważam, że nie jest to prawdziwy widz.
Też dużo osób się zastanawiało, czy Julka piła na tym filmie.
Czekaj. O, jakie dobre.
Więc znów posłuchajmy Julki.
To nazwijmy. Mam świadomość tego, że filmik, który pojawił się na profilu Gracjana, mógł wyglądać dwuznacznie, jednak, moi drodzy, absolutnie tak nie było. Po pierwsze, gdyby to była prawda, to już patrząc na to, na jaką skalę to się rozrosło, bo jest... Ja mam co drugi TikTok oczerniający mnie, dla ciebie. Więc ja już bym się po prostu przyznała, przeprosiła i tyle. Nie ciągnęłabym tego jak jakaś piętnastolatka, która po prostu popełniła błąd i nie umie się do tego przyznać. Ale ja wiem, że nie mam sobie nic do zarzucenia. Słuchajcie, ja tamtego dnia miałam trzydzieści osiem stopni gorączki, w ogóle pojechałam w górę troszkę chora. Po całym dniu nagrywek było mi mega zimno, moje gardło ledwo gardłowało, ja mówiąc, ja oddychając, po prostu czułam, jak boli mnie płuca, bolą mnie płuca. W momencie, kiedy siedzieliśmy przy tym stole i nagrywaliśmy ten nieszczęsny filmik, nie czekaliśmy na żadne procenty, a uwaga, na pierogi z mięsem i herbatki <laughs> rozgrzewające. W życiu, moi drodzy, nie byłabym na filmiku pod wpływem procentów. W ogóle nikt by do tego nie doprowadził, ponieważ przy nas było dużo dorosłych opiekunów i nie pozwoliliby osobie nieletniej być pod wpływem, tym bardziej na filmiku. Nie chcę się tutaj tłumaczyć, bo ludzie tak czy siak będą mówić swoje. Ja po prostu wiem, jak było, moi drodzy, i szczerze jest mi mega przykro, że jestem tak oczerniana, oczerniana w internecie przez to, dlatego że wiem, że ja sobie nie mam nic do zarzucenia.
Więc tak jak słyszeliście sami, nie, Julka nie piła.
Mam nadzieję, że wszystko jest wyjaśnione. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to piszcie w komentarzach, to ja poszukam odpowiedzi na nie. Pa, do zobaczenia!